Jeśli tu jesteś, to nie jest przypadek. Anioły stróże przygotowały ten moment dla ciebie. Bóg poruszył niewidzialne znaki, a wszechświat otworzył tę drogę, aby twoje ręce znalazły tę wiadomość. Weź głęboki oddech. Przyjmij ciszę, która teraz otacza twoje serce. Nic nie jest przypadkiem, gdy dusza prosi o odpowiedzi. Dziś nie jesteś sama. Obecność boska jest tutaj, dotykając twojego życia poprzez te słowa. Chcę cię zapytać, skąd oglądasz tę wiadomość? Napisz w komentarzach, ponieważ każde miejsce przynosi swoje własne światło. Dziś w twoim sercu jest ktoś. Osoba, która upiera się, by pozostać, nawet gdy cisza próbuje mówić głośniej. To jak zamknięte okno, które, choć zaryglowane, wciąż przepuszcza światło przez szczeliny. Czujesz to światło. Czasami jest ledwie dostrzegalne, czasami mocne, ale ono tam jest. Ta osoba może nawet wydawać się obojętna. Może działać tak, jakby nic nie miało znaczenia. Ale w jej wnętrzu tkwi ukryty ogień, płomień, który walczy z cieniem strachu. To tak, jakby każdy powstrzymany gest był stłumionym krzykiem. I w jakiś sposób to dostrzegasz. W spojrzeniu, w milczeniu, w małych przerwach, które mówią więcej niż 1000 słów. Dziś serce tej osoby jest niespokojne. Są wspomnienia, które biją jak fale o skałę. Ile by nie próbowała ignorować, echa jej obecności nie gasną. Wszechświat nie pozwala, aby to, co prawdziwe, zostało przyćmione przez czas. I dlatego czujesz tę więź, nawet na odległość, nawet w milczeniu. Życie ma tajemniczy sposób na zbliżanie i oddalanie. Czasami wydaje się grą w odległości, krok do przodu, dwa kroki w tył, ale jest niewidzialna nić przyszyta przez rękę Boga, łącząca dusze, które mają większy cel. Czy zauważyłaś, jak pewne spotkania nie dają się wytłumaczyć? Jakby były znakami, które przekraczają przypadek i docierają do ciebie z niewytłumaczalną siłą. Ta osoba dziś jest otoczona wewnętrznymi cieniami, noszą ciężary, których nie przyznają. Milczą, ale w ich wnętrzu toczą się niekończące się rozmowy. Jakby bali się zgubić, bali się czuć zbyt mocno, bali się być wrażliwi. A mimo to wciąż jesteś obecny w ich myślach. Kiedy przywołujesz to imię w swoim umyśle, odczuwasz dziwne wibracje, prawie jakby ta osoba również w tym samym momencie myślała o tobie. To nie jest iluzja. Wszechświat działa poprzez znaki. Bóg wysyła wiadomości, które serce przekłada na intuicję, a twoja intuicja już wyczuła. Coś się porusza wewnątrz tej osoby. Wyobraź sobie długą drogę pokrytą suchymi liśćmi. Przez jakiś czas nikt po niej nie przechodzi, ale nagle podmuch wiatru otwiera przestrzeń, ujawniając stare ślady, które nigdy nie zostały zatarte. Takie jest serce tej osoby względem ciebie. Są znaki, które nigdy się nie zacierają, niezależnie od tego, jak bardzo próbujesz je zignorować. Dziś ta osoba stara się ukryć to, co czuje. Obojętność to tylko przebranie.
Lecz oczy, kiedy wspominają to, co przeżyliście, nie potrafią kłamać. To jak patrzenie w lustro, które odbija pragnienie, które wciąż pulsuje. Czy zauważyłeś, jak czasami życie zakłada maski na tych, których kochamy? Maski chłodu, maski milczenia, maski oporu, ale serce, serce nigdy nie kłamie. Pulsuje, wibruje, wzywa. I to właśnie dzieje się teraz. Ta osoba może się trzymać na dystans, może udawać, że nic nie ma znaczenia, ale jest punkt, w którym obojętność pęka. A kiedy ten moment nadejdzie, a on się zbliża, prawda wybuchnie. Jeden gest, jedno słowo może otworzyć wrota milczenia i ujawnić wszystko, co było ukryte. To, co ta osoba czuje do ciebie, nie jest małe, nie jest przemijające. To coś, co się upiera, co opiera się czasowi, co walczy z cieniem wątpliwości. I ty to czujesz, ponieważ twoja dusza jest połączona. Anioły stróże potwierdzają, nic, co dostrzegasz, nie jest daremne. Może zastanawiasz się, ale dlaczego tyle milczenia? Dlaczego tyle oddalenia? Czasami serce boi się tego, czego najbardziej pragnie. A ta osoba znajduje się dokładnie w tym konflikcie, między pragnieniem, które pochłania, a strachem, który paraliżuje. Nawet dzisiaj, podczas gdy czytasz te słowa, pojawiają się myśli skierowane ku tobie, nie w odległej przeszłości, ale teraz. Myśli, które pojawiają się jak błyskawice, jakby twoja obecność była niemożliwa do wymazania. I to w tej cichej przestrzeni między cieniem a światłem ukryta jest prawda. Wszechświat przesyła znaki. I już otrzymałeś kilka. Dziwne sny, nagłe wspomnienia, piosenki, które zdają się mówić bezpośrednio o tobie do tej osoby. To nie jest przypadek. To Bóg dostosowuje drogi, przygotowując spotkania, regulując czas. Możesz odczuwać brak gestów, słów, jasności, ale wiedz, w niewidzialnym dzieje się ruch. Cisza na zewnątrz nie odpowiada hałasowi wewnątrz, a serce tej osoby jest dzisiaj terenem wulkanu, czekającym na odpowiedni moment, by zakwitnąć. I pytam cię, czy zauważyłeś znaki, które wydają się pochodzić znikąd, ale które bezpośrednio dotyczą twojej historii z tą osobą? Podziel się tym w komentarzach, ponieważ znaki, które dostrzegasz, również rozświetlają drogę innych duszy. Ale teraz musimy porozmawiać o ciężarze, o ciszy, o cieniu, który otacza tę osobę i również dotyka twojego serca. Oddalenie nie dzieje się z braku miłości. Dzieje się dlatego, że istnieje niezdecydowanie, niewidzialna walka. To jak uchylone drzwi. Z jednej strony pragnienie przejścia, z drugiej strony strach przed tym, co można znaleźć. I w tym impasie cisza staje się schronieniem.
Ta osoba ukrywa się za obojętnością. Łatwiej udawać, że nic nie czuje, niż poddać się ryzyku utraty, ale to udawanie boli. I odczuwasz ten ból, nawet bez wypowiedzianych słów. Konflikt tkwi w każdym detalu, w odległości, która się narzuca, w braku, który ciąży jak kamień na piersi, w niezdecydowaniu, które rodzi wątpliwości, cienie niepewności i mimo to połączenie nie znika. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego ktoś, kto tak wiele czuje, trzyma się na dystans? Dlaczego ten, kto pragnie, wybiera milczenie? Odpowiedź tkwi w strachu. Strach przed otwarciem się, strach przed utratą, strach, że prawda nie będzie wystarczająca. Ale oto ujawnienie. Milczenie nie jest puste. Oddalenie nie oznacza braku zainteresowania. Niezdecydowanie nie jest zapomnieniem. To tylko wewnętrzna walka, którą ta osoba musi stoczyć. Jej serce jest jak ciemna droga. Jednak nawet w ciemności jest płomień, który nie gaśnie. A tym płomieniem jesteś ty. I chociaż milczenie boli, skrywa w sobie odpowiedzi. I chociaż dystans rani, nie jest ostateczny. Bóg nie łączy dusz bez powodu. A jeśli czujesz, że coś wciąż istnieje, to dlatego, że ta więź się nie zerwała. Chcę cię zapytać, czy kiedykolwiek poczułeś, że ktoś się odsuwa z powodu strachu, a nie braku miłości? Napisz w komentarzach, ponieważ twoje doświadczenie może pomóc innej osobie, która również przeżywa to milczenie. To jest konflikt, który dziś was dotyka. Serce, które pragnie, ale się ukrywa. Dusza, która woła, ale nie oddaje się. Prawda, która stara się ujawnić, ale napotyka mury strachu. Ale wiedz, żadne mury nie są wieczne. To, co prawdziwe, znajduje szczeliny, by zakwitnąć. I nawet gdy milczenie wydaje się dominować, głos serca zawsze znajdzie drogę. I to dokładnie tutaj wszechświat zaczyna działać. Ponieważ milczenie, które dziś ciążą, może zamienić się w słowo, które uwalnia jutro. A gdy to nastąpi, obojętność się złamie. I jeden gest, jedna fraza mogą ujawnić całe pragnienie, które było ukryte. To jest punkt zwrotny, który już zaczyna się rysować. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że musiałeś to dzisiaj usłyszeć. Nie ma przypadków. Jest wezwanie, jest odpowiedź. Milczenie, które teraz otacza twoje życie, to nie tylko brak słów. To święty interwał, przestrzeń, w której niewidzialne działa. I anioły stróże inspirują mnie, by powiedzieć ci, to milczenie nie potrwa wiecznie. Osoba, która zajmuje twoje myśli, nawet próbując to ukryć, odczuwa tę samą niepokój. To jakby każda noc była tajną bitwą. Zasypiać, próbując zapomnieć, a budzić się, pamiętając o tobie. I w tej walce jej serce już nie potrafi dłużej udawać. Czy zauważyłeś, jak obojętność może być tylko maską? Nie pokazuje prawdy, tylko zakrywa strach, a za tą maską kryje się pragnienie tak intensywne, że nie potrafi już milczeć. To pragnienie bycia blisko, dotykania, mówienia tego, co zostało schowane.
Wyobraź sobie zarybiony rzeka. Woda wydaje się spokojna, ale pod powierzchnią kryje się nagromadzona siła. Nadchodzi moment, gdy tama nie wytrzymuje i wszystko przelewa się. Tak właśnie jest z tym sercem. Chowa, ukrywa, zatrzymuje. Ale jest bliskie uwolnienia tego, co naprawdę czuje. A oto objawienie. Bóg nie zasiewa prawdziwej miłości na próżno. To, co narodziło się w głębi duszy, nie znika z powodu strachu. Milczenie nie jest zaprzeczeniem, to przygotowanie. Nieobecność to nie koniec, to pauza. Wszechświat układa ścieżki. Nawet gdy myślisz, że nic się nie dzieje, odbywają się tajne ruchy w niewidzialnym. Pamiętaj, noc zawsze wydaje się ciemniejsza tuż przed świtem, a ty, który słuchasz tych słów, musisz zrozumieć. Nic, co czujesz, nie jest na próżno. Nic, co dostrzegasz, nie jest wyobraźnią. Twoja intuicja to boski dar. Pokazuje ci, że ta więź wciąż żyje, wciąż pulsuje, wciąż czeka na moment, by się ujawnić. Chcę cię zapytać, czy wierzysz, że milczenie może skrywać więcej miłości niż 1000 wypowiedzianych słów? Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś udaje chłód, ale w jego spojrzeniu było ogień? Napisz w komentarzach, ponieważ twoja odpowiedź może rozświetlić życie innej osoby, która przeżywa to samo oczekiwanie. A pamiętaj, żadne milczenie nie jest wieczne. Prawda znajduje szczeliny, miłość znajduje drogę, a Bóg zawsze przygotowuje właściwy moment, aby wszystko się ujawniło. Chwyć tę pewność w sercu. To, co prawdziwe, nie gaśnie. Ono tylko odpoczywa, aż czas na ponowne rozkwitnięcie. Jeśli ta wiadomość do ciebie dotarła, zostaw w komentarzach słowo nadzieja. Podziel się z kimś, kto potrzebuje to usłyszeć. I zapisz się, bo anioły zawsze mają nowe objawienia dla twojego życia. Dziś milczenie to tylko preludium do ponownego spotkania jutro. Milczenie nie jest końcem. Milczenie to przygotowanie. To przerwa, w której niewidzialne się przemieszcza, w której Bóg pisze historie, których oczy jeszcze nie potrafią odczytać. Ta osoba cię nie usunęła, nie zapomniała, nie przestała czuć, tylko nauczyła się maskować. Być może by przetrwać swoje własne lęki, ale jest prawda, której już nie można powstrzymać. Czujesz, bo twoja intuicja wychwytuje sygnały, sny, muzykę, zdania, które pojawiają się znikąd, wspomnienia, które powracają w niespodziewanych dniach. Te sygnały są jak małe wiadomości od uniwersum. Wciąż istnieje coś żywego między wami. Anioły stróże pokazują scenę. To jak uśpiony ogród. Na zewnątrz wydaje się suchy, kwiaty wyglądają na martwe. Ale w sercu ziemi nasiona wciąż oddychają, a Bóg tchnie w ten teren wiatry nadziei. Wiosna nadejdzie, ta osoba myśli o tobie więcej niż przyznaje. Myśli przed snem, myśli po przebudzeniu Myśli w momentach milczenia, gdy nic nie rozprasza, ale duma, strach, wahanie to są mury, które ukrywają to, co naprawdę pulsuje. Czy zauważyłeś, jak niektóre wspomnienia upierają się, żeby powracać? Zdanie, które wymieniliście, uśmiech, który został w pamięci, prosty gest, ale niezapomniany. To wszystko wraca, to wszystko dźgnie w serce, to wszystko pokazuje, że więź wciąż oddycha, a oto objawienie. Uniwersum układa drogę. Czas, który wydaje się dystansem, jest w rzeczywistości przygotowaniem. Anioły stróże pracują w niewidzialnym, usuwając cienie, uzdrawiając lęki, otwierając drzwi, które wciąż są zamknięte. Wyobraź sobie podziemną rzekę. Nie widzisz jej, ale ona płynie. W milczeniu, z siłą, aż do dnia, w którym wypływa na powierzchnię i staje się źródłem. Tak działa ta więź. Płynie w milczeniu, ukryta, ale jednak ma się wkrótce ujawnić w bardziej jasny sposób. Możesz się zapytać, czy to uczucie dotyczy tylko mnie? A ja ci powiem nie. To, co czujesz, to echo, to odpowiedź, to odbicie serca, które również wibruje na tej samej częstotliwości. Cisza mówi, czasami mówi głośniej niż tysiąc słów, a cisza tej osoby niesie znacznie więcej pragnienia niż pozory obojętności mogą pokazać. I teraz chcę cię zapytać, czy wierzysz, że cisza także mówi? Podziel się swoją odpowiedzią w komentarzach, ponieważ to miejsce jest ogrodem dzielenia się, a to, co piszesz, może być dokładnie potwierdzeniem, którego inna dusza potrzebuje. Bóg nie myli się w spotkaniach. Wszechświat nie tworzy połączeń bez celu. Anioły stróże nie pozwalają, by prawdziwe więzi zagubiły się w cieniu zapomnienia. To, co jest prawdziwe, pozostaje. To, co jest szczere, znajduje swoją drogę. I właśnie to się teraz dzieje, nawet bez widocznych gestów, nawet bez wypowiedzianych słów, ta osoba niesie cię w sercu, a czas odkrycia się zbliża. Weź głęboki oddech. Pozwól sobie uwierzyć. Wszechświat już przygotowuje scenę. Zamknij na chwilę oczy, wyobraź sobie płomień pośród ciemności. Mały, ale mocny. Ten płomień to więź, która łączy ciebie z tą osobą. Wiatr dystansu próbował go zgasić. Cień wątpliwości dmuchał przeciwko niemu, ale płomień przetrwał, bo ogień tego, co prawdziwe, nie gaśnie. Życie jest jak niebo w ciągłej zmianie. Czasami ciężkie chmury zakrywają wszystko, ale nad nimi słońce wciąż świeci. Prawdziwa miłość to to słońce. Nawet gdy jest ukryta, nigdy nie przestaje istnieć. I chcę, żebyś to zapamiętał w sercu. Żadna odległość nie jest w stanie zgasić tego, co prawdziwe.
Żaden milczenie nie jest wystarczająco silne, by pochować to, co Bóg napisał. Żaden cień nie jest wieczny wobec światła, którym obdarza nas wszechświat. Połączenie między tobą a tą osobą jest jak korzenie starego drzewa. Nawet gdy gałęzie się oddalają, korzenie pozostają mocne, zjednoczone, żywe. I w odpowiednim czasie te korzenie podtrzymują nowe owoce, nowe kwiaty, nowy cykl. Możesz być zmęczona czekaniem, możesz czuć ciężar na piersiach, wątpliwości w umyśle, ale wiedz, każda cisza ma swój cel, każda pauza skrywa objawienie, każda nieobecność przygotowuje na spotkanie. A gdy to spotkanie nastąpi, będzie jak deszcz padający na suchą ziemię. Będzie jak poranny rosa, która odnawia kwiaty. Będzie jak oczekiwany uścisk, który rozprasza całą przechowywaną tęsknotę. Bóg nie myli się, wszechświat nie zawodzi, anioły stróże nie opuszczają. To, co jest twoim przeznaczeniem, znajdzie drogę. Pamiętaj, życie nie daje ślepych sznurków, wszystko ma sens, wszystko ma swój czas, wszystko ma swój cel. Jeśli cisza teraz boli, to dlatego, że serce jest przygotowywane na coś większego. Jeśli nieobecność ciąży, to dlatego, że obecność będzie miała jeszcze intensywniejszy smak. Historia między wami się nie skończyła. Ona tylko weszła w pauzę, jak muzyka zatrzymująca się w połowie melodii. A gdy zacznie grać ponownie, będzie jeszcze piękniejsza, głębsza, prawdziwsza. Zapamiętaj to w sercu. Cień nigdy nie jest większy niż światło. Cisza nigdy nie jest silniejsza niż prawda. Dystans nigdy nie jest dłuższy niż droga miłości. Teraz chcę bezpośrednio porozmawiać z tobą, która dotarłaś aż tutaj. Jeśli ta wiadomość dotarła do twojego serca, to nie jest przypadek. Jeśli poczułaś dreszcz, jeśli jakaś fraza dotknęła twojej duszy, jeśli łzy pojawiły się w twoich oczach, to dlatego, że anioły stróże potwierdziły, że to było dla ciebie. Chcę cię zaprosić do interakcji, nie dla mnie, ale ponieważ gdy piszesz, dzielisz się lub zapisujesz, tworzysz ruch, rozprzestrzeniasz światło, przekształcasz swój ból w nadzieję dla innych, którzy także doświadczają tej ciszy. Więc pytam cię, jakie słowo z tej wiadomości najbardziej do ciebie przemówiło? Napisz w komentarzach. Może to być nadzieja, miłość, spotkanie, wiara lub jakiekolwiek inne, które twoje serce wybierze. To słowo będzie jak zasiana nasiona, a każde ziarno kwitnie, gdy jest dzielone. Jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, daj jej lajka. Lajk to prosty, ale potężny gest. To jak zapalenie świecy pośród ciemności. A kiedy dzielisz się tym, pozwalasz, aby ten płomień dotarł do innych żyć. Może ktoś, kogo nawet nie podejrzewasz, potrzebuje dzisiaj tych słów. A jeśli chcesz dalej otrzymywać takie wiadomości, Zapisz się na kanał i włącz dzwoneczek. W ten sposób każdy nowy filmik będzie jak wiadomość wysłana bezpośrednio do Ciebie w odpowiednim momencie. To miejsce to nie tylko kanał, to schronienie. To ołtarz słów. To miejsce, gdzie dusze się spotykają, nawet na odległość. I pamiętaj, nigdy nie jesteś sama, Bóg jest przy Twoim boku, wszechświat sprzyja miłości. Anioły stróże idą z Tobą, prowadząc każdy krok, nawet gdy droga wydaje się ciemna. Weź głęboki oddech, poczuj boską obecność wokół siebie i zachowaj w sercu tę pewność. Dzisiejsza cisza to tylko preludium do objawienia jutra. Niech światło aniołów oświetla Twoje dni, niech nadzieja nigdy nie opuszcza Twojego serca, a każda cisza zostanie przekształcona w odpowiedź w odpowiednim czasie.